Siemaneczko, widzowie.
Hello. Witamy was w kolejnym odcinku z Terraro. Terraro odcinek trzy, cztery, nie wiem, nie pamiętam.
Siemano.
Chwilkę sobie pograliśmy poza nagraniem. U mnie co się zmieniło, to... Nie pamiętam, co zrobiłem poza nagraniem. Na pewno zrobiłem sobie pajączki i na pewno sobie zrobiłem yy, cześci, znaczy ten set pająkowy.
O! Nie wiem, co robimy. Robimy jakąś arenę podziemną?
No na Providence dopiero by się nam przydała podziemna arena, I guess.
No to...
Ale do Providence jest jeszcze chuja chuj czasu, <laughs> szczerze.
To zwyczajną arenę robimy? Na inne bossy?
No, no. Ja szukam mitrylu. O, ten, Crystal Gel.
Nie wiem, co my zrobiliśmy poza nagraniem? Chyba jakieś materiały, takie rzeczy.
No właściwie tylko jakieś te właśnie materiały. Nie wiem, czy buty zrobiliśmy na nagraniu, ale chyba na nagraniu.
No, właśnie ja też nie pamiętam.
Wydaje mi, no ale sobie zrobiliśmy takie buciki.
Ale jeżeli nie zrobiliśmy na nagraniu, to zrobiliśmy sobie takie fajne budki, które sprawiają, że jesteśmy troszeczkę szybsi. Tak, ociupinkę.
No i one będą potem potrzebne do tych fajnych bucików, takich tych. W ogóle jest taki mod, który jakby automatycznie ci robi arenę. To jest bardzo fajne.
Tak, i automatycznie ci robi, robi elevator i w ogóle wiem, który ci chodzi nawet.
No. Louis, o co, A F K coś tam. Tak się to nazywa.
No, ale my jesteśmy lepsi niż to.
I guess, że jest to mega wygodne.
Tak, ale nie speedrunujemy aktualnie gry. Don't we?
No to jest po prostu nawet nie do speedruna, tylko do wygody ludzkich serc.
Do bycia grubą kurwą.
Równe, moment, sprawdźmy to. Tutaj jest do ziemi czternaście, czyli tu powinno być dwanaście. Z trzynaście. Nie idź tego już!
Co?
Bo jest nierówno. Jak ty to tak szybko zrobiłeś?
Mam ore excavator i to ci daje takie możliwości.
Shit, czemu mi tego nie powiedziałeś?
No, z linami też to działa.
What the fuck?
Trochę blisko to jest nasze, naszego, naszej wioski, wiesz?
Too bad, jakby to powiedzieć.
Nie za bardzo nasza wina. E, we did everything we...
<laughs>
Traveling Merchant!
Uuu.
Mogę Master Gamers Pants i kurwa jacket? Pretty pink dress i stockings? I ribbon? Chcesz to kupić, Franek?
To raczej nie?
A ty chcesz?
Nie wiem.
Już kupił, ja to wiem, że już kupił.
<clears throat> Guys, to było silniejsze ode mnie. O mój Boże! Franek, jak mnie zobaczysz, to się zesikasz.
<laughs>
Już mogę robić zbroję w hard mode. Nie wiem o tym.
Jaką?
Hard mode'owe.
<laughs> No.
Necro. Armor.
Filia.
Nie, jest, że jestem mega wolny. Oj, wyjebałem moją siekierę.
O! Yo!
Takie dwa klamy za mną popierdalają.
A ja mam sunbomb. To daje światło.
Co ma? Jezu, ale patrz, jak ja teraz się poruszam powoli, kurwa. Ej, wiesz, że ta zbroja nie jest aż tak... Taka dobra. To było mocarne, wiem.
<laughs>
Widzisz, jak wyglądam? Widzisz, jak słodko wyglądam?
Jebany clown. Tak U I R L. O!
Czemu to teraz tak? Blood Moon.
Wow! Byłoby to super, gdyby tam można. Ale zajebiście. Moje samony teraz mają, mogą mieć y, tego, daja.
Pomogę.
Możesz tu to trochę porozświetlać, jeśli masz pochodnie.
Nie wiem. Nie mam.
A, no to trudno. To zaczynamy. Au, ła! Mi zajebał.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Ale tu jest dużo tych laserów, ja pierdolę.
A! No tak, wypierdol we mnie to.
Mm, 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 mm. Nie żyję.
Nie mam go kurwa z czego bić, nie? Tak, nie, że coś.
Najbardziej wkurwiające są te lasery, kurwa, z dupy. To czy my to zdążymy zrobić przed świtem?
No bo szóste jest dzień, cztery godziny mam.
Czwarta trzydzieści. Ale god, kurwa, movement!
Sekunda.
Nie, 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 nie. Okej. Zrespiłeś się, jak dobrze. Gdzie? Nie rób się, nie rób się jeszcze, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze chwilkę wytrzymaj.
Chyba się wypierdolę.
Nie wypierdol się. Okej, żyję. Błagam, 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 błagam.
Zjebałem.
Jest! Uuuu!
Ale minęła dwie... dobra sekunda, zanim się zorientowałeś.
Co?
Wow.
I guess.
Yes.
Ała, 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 ała. I guess, że powinniśmy tutaj też zrobić platformy.
Tak tam. Żalisz się. Nie no, Franek, nie jest aż tak źle. A! A! A!
Eee,
<gasps> Let's go! Ice Chunk.
what the fuck? Ile ty tego gówna masz?
<laughs>
<gasps>
Co?
Slime toilet.
Mam pomysł, że pójdę po prostu się przejść na momencik do Abyssu, o ile będę w stanie. A chyba będę w stanie. Au. Z czego ja dostałem takie obrażenia w ogóle? Z tych kurwa bublów?
Ty, tam jest Atlas.
Tak, z tych bublów. Lecimy Skeletrona.
Ale e, żeby było ciekawiej, podczas walki musimy używać tylko i wyłącznie odgłosów małp.
Ok. Jeszcze się walka nie zaczęła. Małpo. A, bo ty jesteś tam.
No nie w tą stronę prawie.
Aha.
Dobra. Czekamy, czekamy na noc. Party time's over. Dobra, Blood mu się jeszcze nie zrespił, więc napierdalamy. Widzisz? Nie jest aż taki ciężki, kurwa.
Łapy najpierw trzeba roztegować. Jej, boss, który... A, czekaj.
Mam intense stuff on Necrotexis, czy coś takiego. Sa summonuję rzeczy.
A.
I zadaję, w moich łapach zadaję czterdzieści obrażeń, prawie.
Co mnie bije, kurwa?
Nie wiem, starego się zapytaj.
A to! Osiu. Taka wielka kula, co się kręci, nie widziałem.
Hm. O, meteoryt pierdolnął.
<laughs> Meteoryt pierdolnął w drzewo. Dobra, to tak. Eee, te buty.
Wow, ale gówno.
Ten naszyjnik.
Gdzie się
Jeszcze. Knockback immunity to nie.
Uuu.
A i to, I guess. Za to dodać. Zamiast... Co dodaję tak naprawdę? Aha.
A, takie chuja daje tak naprawdę. O.
Co to kurwa się tu robi?
I cosiek.
Co to jest, Franek?
To tosiek. <laughs> A...
Kurwia mnie ten latający skurczybyk.
<laughs> A nie wiem, właśnie nie wiem, jak go wyłączyć.
Zabij go. Musisz nakliknąć tam, gdzie masz T T.
No widzę, tylko ja tego nie mam.
No, zniknął chyba.
O tak. No. Poczuł się niechciany, to zniknął, kurwa.
No i bardzo dobrze.
Kupiłem dwa tysiące wire'ów. Myślę, że starczy, prawda? Nie, to nie działa z ekskawatorem. Ale dobra, to się w miarę szybko ten... Żeby T P K sobie zrobić, nie? Tam na Abyssa, a potem drugiego na... do dżungli. I będzie super.
Do Abyssa masz kurwa specjalny przedmiot.
Naprawdę?
No, on nazywa się Magic Kunch, który ci kurwa dałem.
To jest do Abyssa?
Tepać się na jedną albo drugą stronę świata. Możesz się tepnąć normalnie do Abyssa.
Aha. To na chuj ja to robię.
Ale nie! Ej, że jest tutaj jedno.
Let me breathe. O! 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 Ja pierdolę.
Dobra, Franek, bo jest jedenasta P M. Zrobimy szybko tego bossa jakiegoś?
E, może mogą być oczka.
Czy tego skula?
Mogą być oczka. Mogą być oczka.
A!
O, oddzielił się. Oj, jednak nie. Oj. Potrzebuję mocniejszej potiony, bo moje tak healują stówkę i to jest bardzo mało.
No. Ajo, w srakulu, wypierdalaj. No, jeden się zmienił, drugi się zmienił. Ała!
Wow.
Ała! Heal. Okej, nie wyjeb się.
Ja się postaram.
Spokojnie, tylko dwadzieścia sześć sekund. Dasz radę.
A, no nie wiem.
Wyjebiesz.
Aj, tak, ja już prawie się... Pra był koń była końcówka, ale tak zacząłem napierdalać. No i one... Mm. Ała.
A.
Ta. sto sześćdziesiąt jeden obrażeń. Bo najpierw trzeba najebać tego, co się zmieniło.
No ale teraz napierdala!
Get, że mnie goni ten paszczą.
Jak dziki!
No ja wiem. A, a, Prawie leży ten napierdalacz.
O nie.
Prawie leży ten napierdalacz.
A ja prawie umarłem.
Ja też leżę jak coś.
To niedobrze.
Teraz się noc kończy.
A, a.
dziesięć sekund. Aj, znowu tak blisko. O, o! Coś mi się chyba spawnuje, jakiś boss. Oj.
Ale to akurat nie był boss.
Mi to i tak nie da.
O, drugie Iron Boots! Bosiu. Nawet nie wiem z czego.
Tak, to super. Nie mam jak go bić, kurwa.
Właśnie tego, co strzela, trzeba najpierw rozjebać. Czyli tego, którego ja biję. Ale to chodź może na arenę. O, robi się. Mocniejszy.
No zaraz zdechnie. Tak samo jak ja.
Oj, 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 nie!
Ale się wjebał.
Potrzebuję lepsze potiony totalnie. O, pomidory.
Dobra, leć do pielęgniary.
Lecę. Jeden już prawie leży. O, leży, dobra.
A, leży jeden.
Teraz ten gorszy. Jeszcze zaraz powinien zmienić formę. Zmieniona.
Jest, że właśnie to zrobił.
O nie, mamy mało czasu, ale dobra, zdążymy. Au! No, dawaj.
Zdążyłem.
Dawaj, kurwo. Oj, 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 oj. Żartowałem, żartowałem, żartowałem.
No może być ciężko, Franiu. O.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Nie rób mi tak. Rozjebany! Jest!
Rozjebane nie robię. I I guess, że... Że... Solo save mogę zrobić jakiegoś takiego zrobić ciekawego.
Że... Kutasa do mordy Mersa. Denerwują, denerwuje mnie ta wieża, kurwa, Franek.
<laughs>
Kurwa, właśnie się dowiedziałem, że można upgrade'ować te storage. Dobra, Franek, przygotuj mi any workbench, furnace, iron anvil, bottle.
Co? Mam ci... Jeszcze raz, co? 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 To jest to? Tak.
To jest to, to czerwony.
Mhm.
Dye vat to jest u tego Żyd... E, nie. <laughs>
<laughs>
U tego bardzo przystojnego kolegi z turbanem. Możesz kupić. O, o, o. To, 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 to. To, to, to. Moja ulubiona muzyczka, naprawdę. Nie ma, nie ma żadnej grze lepszej muzyczki. No nie ma. Nie, nie znajdziecie gry, która miałaby lepszy. I niech tylko ktoś powie, kurwa. Undertale. Zabiję tą osobę. Gołymi rękoma. Gołym kutasem.
Mm.
Franek teraz. Undertale ma lepszą muzykę.
Leci, wariacik.
Muszę się wyhealować tylko po to, żeby od razu dostać obrażenia teraz.
Co ci powiem? Life.
Life be like.
My life like prime, so fuck my ass.
Okej, już mu zostały... A nie, dobra, zbugowało się po prostu. Ale jedna ramiona pa ramię padło. Ramiono.
Ała, ała. I guess, że on mnie po prostu wyruchał i nie byłem w stanie się ruszyć.
Na główkę dostałem.
Ała, ała, ała. Zjadł mnie.
Niam, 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 niam. W takim razie dziękujemy Państwu i do zobaczenia. Nara. Ja pierdolę.
Pa, pa. Żegnam.
Pa, pa, pa.
Żegnam.